Hej moi drodzy, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ellirth i ponownie witam w Singularity. Gonimy porywaczy. A, gro, nie rób mi tego. Gonimy porywaczy Katii. Naładujemy gościa ołowiem. Mam nadzieję, że to pomoże. Dobra. I tak trzeba będzie robić. Wow. Dobra. Myślę, że to wystarczy. Kurde. On jest niby odporny na działanie tego, ale nie do końca. Nie na wszystkie umiejętności są tacy odporni, jak to było powiedziane. Więc możemy wykorzystać. Nie ufaj tej dziewczynie. To coś nowego. Czyżby ona współpracowała z tym gościem? I mój poprzednik, znaczy ja poprzednio idąc tędy, żebym dawał sobie ostrzeżenie przed nią. Kurde, szykuje się tu jakiś mały chyba zwrot akcji w związku z nią.
Inaczej byś...
Zabij.
Ręką! O, przybywasz w samą porę. Rozwiąż mnie szybko! Rozwiąż mnie ręko. Potem możemy ruszyć dalej.
No, dobra, chciałbym cię rozwiązać, ale...
Możemy ruszyć. O, dziękuję.
Dobra.
Chodźmy do doków i znajdźmy bomby.
O co tu chodzi?
Dwa biowzory. Kolejny biowzór. Pełno biowzorów. Tu w tym miejscu. Ale coś mi się tutaj nie klei.
Z naszej grupy pozostałem tylko ja. Prawdopodobnie jestem ostatnim żywym człowiekiem na tej wyspie. Próbowałem dostać się do pociągu, ale potężne stworzenie zniszczyło go niczym puszkę. Teraz muszę iść do doków na piechotę. Bądź przeklęty, Demichev! Te wszystkie ofiary i zniszczenia to twoja wina!
O co chodzi z tą Katią tutaj? Mam jej niby nie ufać. Z jednej strony, z drugiej strony teoretycznie mi pomaga. To dziwne. Albo wprowadza mnie w jakąś pułapkę.
Cholera, pociąg to jedyny środek transportu.
No, zobaczymy. Wygląda
Grupa poszukująca, pospieszmy się.
na to, że szykuje się tutaj grubsza akcja, moi drodzy, z tą Katią. Szkoda by było, gdyby twórcy postanowili ją jakoś uśmiercić, albo żebyśmy to my musieli ją uśmiercić. O, Seeker.
Ręką! Nie mogę dosięgnąć, pomóż mi!
Dobra. Wskakuj, maleńka, na górę.
Powstrzymaj ich, kiedy będę tu pracować.
Nie wiem kto, skąd i dlaczego. Dobra, najpierw pozbędziemy się tych z tarczami. A teraz pozbędziemy się reszty.
Super jest
No dlaczego nie mogłem go tutaj wysadzić? Dobra. A dwóch tu będzie? Nie, jeden. Okej.
Proszę, podsadź mnie. Potem
Proszę podsadź mnie. Okej. Aha, czyli ja teraz naprawiam pociąg.
Dobra. Czuję moc. Poczułem moc. Moc w czystej postaci. Okej, ale to wygląda na to, że jedziemy dalej. Tylko koła się nie kręcą w tym pociągu. Most się sypie, ja pierdziu. Okej. Co mam za drugą broń? Walkirię. Odnoszę wrażenie, że ten robak mnie nie lubi. Mogę założyć ulepszenie. A nie chcę na to ulepszenia, chcę na Walkirię. Jeden. Nie mogę założyć ulepszenia na Walkirię, ale mogę dokupić amunicję. <clears throat> Dobra. Będę walczył z tym robalem. Dobra. Aha, dobra, już widzę.
Wszystko w porządku?
Am. Am. Gdzie z tym ryjem? Dobra. Chyba wszystkie punkty. W porządku. O kurde. Teraz mi się... Oj, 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 oj. Dobra. Gdzie jest lokomotywa? Poza jasnymi punktami. Dobra, z drugiej strony bańki. A tutaj jest jak strzelania do tych. Z Lost Planet. Oj. O shit.
Co się do cholery stało?
Kurde. Czy ja mam się wydostać tutaj pociągiem?
Tak, no to wygląda. No to wygląda, że idziemy w górę. No cześć. Wkurzony robal. No nie! Nie zrzucisz mnie, prawda? Czy mnie zrzucisz? Co się do cholery stało? Jak to co? Robak wraca. Da radę to przeskoczyć? Da radę, dobra. Aha, będziemy naprawiać wszystko. Czy nie? <clears throat> Bańkę. Aha, dobra, muszę celować w niego. Okej. Nie wiem, co mu robię. A co z mostem?
Świetnie się spisałeś, Renko.
Okej. Dobra, czyli jedziemy dalej. Wielki robal pokonany, mam nadzieję. Mam nadzieję, że wielki robal pokonany.
Doktorze Barisow, odbiór. Doktorze Barisow, proszę się zgłosić. Wydaje mi się, że sygnał nie może się przebić. Jesteśmy w pobliżu doku. Według doktora Barisowa bomba E99 znajduje się na frachtowcu o nazwie Perła. Ach, co za szczęście, że udało się skorzystać z pociągu. To byłby długi spacer.
No nie, jeszcze kleszcze tu są.
Och, cieszę się z naszego spotkania, mimo że było to jedno z najbardziej przerażających doświadczeń mojego życia. Znajdź ten frachtowiec. Ja zaczekam tutaj i spróbuję skontaktować się z doktorem Barisowem. Pospiesz się! Demiczew wkrótce się tu pojawi.
Dobra. Gdzie ja się mam udać? Tutaj. Aha, tu są ulepszenia. Ale to... W tym momencie mnie to ani grzeje, ani chłodzi.
No, tu coś było ciekawego do użycia? Nie. To tylko do zniszczenia. Pytanie, co mnie tutaj czeka? Autodziałko. Autodziałko. Łej, co ja muszę teraz wrócić tam, tak? Gdzieś tu. Muszę znaleźć skrzynkę chyba. Jakąś skrzynkę muszę znaleźć. Do użytku. Tu nic nie ma. Tutaj też słabo. <clears throat> Tu jest tylko ta stacja. Niedobrze. Nie widzę możliwości przejścia. Tu jakoś? Nope. Tędy nie przejdę. Tutaj nie ma możliwości. Chociaż może na górze jest jakaś guzik albo dźwignia? Notatka. <clears throat> Perła, przybycie, transport stali, drewna, rur, ubrań. Perła, przybycie specjalnej amunicji. Rzeźb. A tu? Zamknięte. Dobra. Okej. Można było zrobić... O, schemat UMC, co to jest? Naładowanie za każdego... O, proszę bardzo, to jest dobre. Tylko po co mi to? No, to mógłbym zrzucić tu. Tylko co mi to daje? Pomyślmy. <clears throat> Nie, to mi to nic nie daje. Kurde. Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia gdzie... A, już wiem. Dobra. Już słyszę. Ło matko. Okej. Już słyszałem to. Ellirth, ty derpie, tam miałeś półkę do otwarcia. O, co jest? Borisow się mylił. O nie. Chociaż moment. Jesteśmy bombardowani informacjami. O. Informacjami na temat tego, że a to ta dziewczyna jest niegodna zaufania, a to coś tam, a to coś tam. I tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, gra niby nam sugeruje pewne rzeczy, ale tak z drugiej strony nie wiadomo, czy to jest prawda i kto te informacje rozsiewa.
Zbliża się śmigłowiec, uważaj.
Czy to my z przeszłości, znaczy z przyszłości, dajemy sobie informację o tym, co się wydarzyło, czy po prostu, czy to na przykład ten Demincow, czy jak mu tam, To ciągle nie jest naprawione. Okej. Co tu się dzieje? Co za fala?
Все? Запомните, на корабле введен строжайший карантин.
A, zostałem wciągnięty.
Незнакомые лица, проверяйте документы, проверяйте досконально. А если... Никаких если. Чуть что не так, открывайте огонь.
Czyli cofnęliśmy się w czasie. Kolejna szczelina. Jakby się otworzyła. Przez którą zostaliśmy wciągnięci. Cofnęliśmy się do czasu świetności tej wyspy. Gdzie jest kolega? Ui. Ui. Okej. Podejdziemy trochę bliżej. Okej, może dwóch na raz tam zabiło? Tak jest. O kurde. Nawet pod nogi trzeba strzelać. Okej, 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 okej. O kurde. Dobra. Czy jak ja na to wejdę? Okej. Chyba zostałem znowu przerzucony.
Renko, mam nadzieję, że z tobą wszystko w porządku. Przez kilka sekund nie odbierałam twojego sygnału. Udało mi się skontaktować z Barisowem.
Kapitan Renko musiał doświadczyć kolejnej anomalii czasowej, prawdopodobnie związanej z bombą E99. Zanurzenie w zatoce spowodowało niestabilność bomby.
A więc frachtowiec spoczywa na dnie zatoki. Jaki mamy plan?
To proste, Renko może użyć UMC. Kapitanie, w doku znajduje się uszkodzona platforma wzmacniająca. Jeśli uda ci się naprawić baterie zasilające, bez problemu.
Technolog. Wraz z zebraną uzyskujesz część energii UMC. O, proszę bardzo.
Podniesiesz perłę.
Czyli mam naprawić tą platformę, żeby naprawić perłę. No, logiczne. <clears throat> Pytanie, czy mi tylko powietrze wystarczy. O kurde. Technologia broni jak najbardziej. O. Dobra, pompujemy. Okej. Pytanie, co ja mam tu teraz zdziałać? Mogę wyciągnąć beczkę, ale chyba nie o to chodzi. Chociaż... Nie, co to jest? Jakaś popękana bateria. A, już wiem, co to jest. Okej, teraz muszę tam wrócić. Ale pewnie się tego dupka się pewnie ludzie teraz pojawią. Tak coś mi się wydaje. A w sumie nie chciałbym się z nimi teraz strzelać. Okej, podnieśmy perłę. Chciałbym mieć coś takiego. Wyobrażacie sobie, kuchenka mikrofalowa wam siadła. Bzzz. Działa.
Ha, udało ci się, kapitanie, podniosłeś perłę! Wszystko widzieliśmy. Razem z Katią udamy się do doków. Nie czekaj na nas, bombę znajdziesz w ładowni, tuż pod pokładem.
Pospiesz się, Renko. Podniesienie frachtowca musiało zwrócić uwagę Demiczewa. Słyszę zbliżające się śmigłowce.
To w sumie mnie nie pocieszyłaś, Katiu.
Kapitanie, muszę cię ostrzec. Efekt UMC nie utrzyma się zbyt długo w przypadku obiektu tak dużego jak frachtowiec. Wkrótce ponownie zatonie. Musisz jak najszybciej zabrać bombę i opuścić statek.
Jeszcze mi powiedzcie, że to jest misja na czas. Już w ogóle. Już w ogóle będzie świetnie.
Dobra, to go rozczłonkowało. Nie lubię misji na czas. Ale dlaczego efekt UMC nie zadziała na tak duży obiekt? No przecież był wzmocniony.
Renko, jesteśmy w dokach. Pełno tu ludzi Demiczewa. Śmigłowce dostarczają kolejnych żołnierzy na pokład frachtowca. Uważaj!
A, dobrze, dawać mi ich. Wolę ich niż tych. Wolę ich niż potwory. Do ludzi się fajnie strzela. Uj. Czyli to, co zostało zrobione tym UMC, przywrócenie. Personel Rooster Perła. Ciekawe, czy faktycznie mam czas, czy to jest po prostu oskryptowane. Mam nadzieję, że oskryptowane.
Dziennik osobisty, 22 listopada 1955. Przyjęliśmy na pokład coś, co Demiczew nazywa bombą E99. Czuję się nieswojo. Bomba jest niesprawdzona, nieprzetestowana. Jest niebezpieczna. Poprosiłem moich oficerów, aby trzymali swoich ludzi z dala od rufowej ładowni.
Rufowej.
Miejmy nadzieję, że w drodze powrotnej morze będzie spokojne.
Czyli musimy iść na rufa. Dobra, technologia się przyda później na zakupy. Co to jest? Standardowy granat. Granatnik. A co mam za drugą broń? Tego folka. Dobra, weźmy ten granatnik w takim razie. Co tu mamy? Pakiet medyczny i trochę technologii. <gasps> O ja, ale tam jest dobra. To jest jakiś złoty pakiet. Czy ja to mogę jakoś otworzyć, obejść coś? Nie. Chociaż... Nie, nie mogę. Dobra. Ale powinienem móc ulepszyć Walkirię do końca. Nie. Ale mogę zwiększyć pojemność magazynka. Doskonale. Dobra, przeładowani. Wszystko pięknie. Co? O, notatka. Gregor powiedział mi, że kapitan Zebroni zbliża się do ładowni na rufie. Podobno mamy na pokładzie nowy rodzaj bomby, która jest w drodze do Moskwy. Ciekawe, jak wygląda.
Dobra. Bomba jak bomba. Okej. Dobra, moi drodzy, tutaj będziemy się żegnać. Jeśli się podobało, dajcie lajka, a w następnym odcinku idziemy po bombę. Zobaczymy, co nam też, czy nas przypadkiem nie wysadzi w powietrze. Ale w tym momencie oczywiście ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa.